Cześć, a dzisiaj w tym filmie odpowiem na wasze ukochane komentarze. Hi, hi, hi. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Wchodzę sobie na YouTube Studio, bo tam są wszystkie komentarze, które piszecie, a więc wchodzimy. No i zobaczymy. Dobra, już weźmy na tego YouTube'a jak trzeba, bo mi się nie będzie chciało scrollować. Super, to oczywiście, że przepinamy pięknie. I dlaczego ja nie mogę przypiąć? Okej. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, bo mam lagi. Pięknie dajemy komentarz. Pięknie serduszko sobie dam. No i dobra, następne, następne filmiki. Ja patrzę teraz na kanał mojej idoleczki. Pięknie, pięknie dziękuję, bo ona skopiowała z mojego kanału. Super, ma lajka. Bardzo pięknie. Ogólnie kiedyś miałam taki jeden filmik. Jezu, Jezu. Chciałam go jakoś we wrześniu? Wrzesień, październik był wrzucony. Nie, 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 nie. Wiecie. Scrollujemy, scrollujemy, bo jak zawsze musiało się coś popsuć z tym internetem. <laughs> Super, dziękuję bardzo. Szybciej. Dobra, jesteśmy gdzieś tutaj, gdzie byliśmy już. To gites mamy. Super. Ej, mam, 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 mam. sto dwanaście like. Więc sprawdzamy. Okej, okej, okej. Pierwsze mam. Dobra, przypnęłam idolko, a więc luzik przypnie, przypnęłam. To już nie będę odpowiadać. Hej, hej. Jaki smak ma woda? Umiem określić. Woda nie ma smaku. <laughs> Jak tam Pabo? Nie <laughs> rozumiem tego. Zagraj i przeżyj, przeżyj dziewięćdziesiąt dziewięć dni. Zrobiłam to właściwie. Zrobiłam to pięknie. Lubisz marchewki? Tak. Eee, nie mam. Hej, Blue. Ja to chyba napisałam nie, wydaje mi się. Ja oglądam Blue. <laughs> Ale luz, dobra, nieważne. Czekajcie. Jak, no, jak tam u ciebie? No dobrze. Dziękuję. Um, pytanie to, lubisz mnie? No lubię. Nie znam, ale lubię. Zrób, e, zrób sto piecyków. Zrobiłam już na jednym. No nie ma chłopaka, mówię.
Nie wiem, kogo to interesuje, ale okej. <laughs> Okay. Sorry, że tak mówię, serio. Lubisz Friends? Tak. Ile ważysz? Gówno cię to obchodzi. Za wybór Heaven. Dobra, dodam. Do której klasy chodzi? Już prawie do czwartej. Nie wiem. <laughs> Nie chce mi się liczyć teraz. Zagrasz to ze mną w Brookhaven. Ej, dobra, dodam was, czekajcie. Bo tyle osób chce ze mnie dodawać, że ja dodam. Czekajcie, mam tu jakieś małe karteczki nowe. To je odpakuję w tym czasie. I wam zrobię za niedługo haul, jak chcecie. Zapewne. Ojej, dobra, czekajcie, te karteczki wezmę pięknie. Jezu, dobra. Wezmę jedną kartkę i wystarczy tyle. Jezu, dobra. Mam karteczki, mam karteczki, widzę. Karteczki pięknie mam. I dobra, jakie tu mamy niki wasze? Już was będę dodawać. Dodałam już wasze krabeczki pięknie. Dobra. Umiesz gwiazdę psa? Oglądałeś kiedyś Heidi? E, umiesz gwiazdę? Umiem. Masz psa? Nie mam. Umiesz kiedyś Heidi? Chyba nie. Umiesz salto? Nie, nie umiem salto. Ile masz lat? E, prawie dziesięć. Hej, czy umiesz gwiazdę? Umiem. Masz Robloxa? Mam. Lubisz labu? Lubię. Kim jesteś człowiekiem? Mam to, mam to gdzieś. Ja masz na imię Ola. Czekajcie, czekajcie. Wydaje mi się, że to jest za mało komentarzy. <laughs> No to gdzie, że to jest trzynaście Pro? trzynaście plus, co ja mówię? trzynaście Pro. Nie wiem. Co ze mną nie tak? Zatańczysz Sugar Pink Tongue? Okej, okay, ja to, ja to chyba zatańczyłam. Tu. Tutaj. Tutaj zatańczyłam to. Ja zatańczyłam. Mi się dało radę. I to zatań. Więc patrzcie, pięknie. Mam. Lubisz marchewki? Lubię. Spokojnie, dopiero chodzisz do trzeciej, bo już masz gwiazdę. Nie no. Nie wiem, czy czekamy na... No, um, nie może, gówno ci to chodzi. Co za mało tych komentarzy. Ja po prostu ja odpowiedziałam tyle. Hmm. Nie wiem, X D, głupie pytanie powiem.
Mm, dobra, hejka, hejka. Umiesz szpagat, mostek i gwiazdę stanie na rękach? Umiem wszystko. W ogóle co ja tam odpowiedziałam? Czekajcie, wy nie możecie patrzeć. No to gdzieś. Ej, miałaś od odpowiedzieć. Odpowiedziałam. Skąd, skąd wiesz? Skąd rodzice? To, to opis. Dobra, pa widzowie, nie chcę mi się już nagrać. To pa.